Dlaczego mnie tak traktujesz? Jak? Zabieliłaś mnie jakimś świństwem zamiast mlekiem i zostawiłaś we mnie tę okropną łyżeczkę zamiast mnie zamieszać. Nie ma mleka. Wlałam ci odrobinę sojowego. Uuu, następnym razem uprzedź. Chcę być przygotowana na taką ciecz. Małpo wredna, poczekaj, aż cię pomieszam. Zobaczymy, czy to takie świństwo. Sojowe jest dobre. Pomaga na uderzenia gorąca w okresie menopauzalnym. E, meno co? Pauzalnym to rozumiem, bo zaraz ci się ta przerwa skończy, ale gorąca to ja jestem, nie powiem. Gdzie by tu uderzyć? Ty to lepiej uderz mi do głowy, bo jeszcze mam sporo do zrobienia. Służę uniżenie, ale pomieszaj mnie uprzednio, bo nic z tego nie będzie. Szybciej kręć, cukier drapie mnie w fusy. Co to teraz za cukier robią, że się nie rozpuszcza i w dodatku drapie jaśnie panią kawę? Zabrałam łyżeczkę, zadowolona. Właśnie. I mam takie wrażenie, że ten cukier zaburza mój przepiękny, naturalny aromat. Ty na serio? Przecież to był sarkazm. Nie mam pojęcia, kim jest sarkazm, ale to na pewno jakiś kumpel tego sojowego. A absolutnie proszę mi go nie wlewać. Rany, przestań już. Teraz to ja cię wleję w siebie. Mam nadzieję, że nie przejdzie na mnie ten twój dzisiejszy nastrój. Zaryzykuj. Sama mnie zepsułaś tymi paskudztwami, to teraz się męcz. Męczę się twoim paplaniem i uderzeniami gorąca. Sojowe jest bardzo dobre, a łyżeczka była całkiem w porządku. M- muszę przepłukać zęby. Mam między nimi fusy z cukrem.